Shot leci by the way. Poproszę więcej donate'ów. Nie pytam. Nie chcę nawet wiedzieć. Nie chcę nawet wiedzieć, powiem wam szczerze. <laughs> O Jesus. Kocham cię, Minecraft. Bedrock Edition! Ja nawet na moim świecie nie potrafię tu grać normalnie. Co to? Aha! To jest dziwne. To jest dziwne. Zmieniałem na słoneczną pogodę. Ale słoneczna pogoda! <laughs> Picobella Donna Katarzyna. A Mojang! Jak? Jak? Co wyście zrobili? Co za... Jak oni mogli w tej formie? To jest skandal! To jest coś gorszego niż skandal! To jest po prostu... To jest profanacja, proszę pana! To jest policzek w twarz dla wszystkich graczy Minecrafta, proszę pana! Jak można było takie gówno wypuścić graczom? Jak? To jest skandal! <laughs> Kocham, uwielbiam. Aha! <laughs> Okej! No to <laughs> coś się tu, cokolwiek się tu dzieje, ja nie wiem, co się dzieje, ale coś się dzieje. Czekaj, coś się robi. Coś tu robimy. Coś szczytujemy.
Zajebiście! Zajebiście! W dupę sobie wsadźcie takie Vibrant Visuals! W dupę se to wsadźcie! Chmurami do przodu! Ja mam nadzieję, że to jest do naprawienia. Serio, ja błagam, niech to da się naprawić. To jest skandal! Więc wygląda poza szkłem. Szczerze mówiąc, to jest syf. Eufemistyczne określenie. Wydawało... Czekaj, bo promień beacona jest za... Przed chmurą. No bo jest. Nie wiem, to tak ci, to tak, to... O Jesus. A ta kopuła się świeci. No? Czekaj, jestem w stanie to gówno cudowne czasem wyłączyć na tym świecie? Tak. Nie, nie mogę. A zobaczmy w lepszą grafikę. Ludzie, dlaczego ta kopuła świeci się jak dupa? I czemu to zmienia kolory? Ludzie, co się dzieje? <laughs> To jest skandal. Mamy świecącą kopułę. Czekaj, czy nawet roku się trapdory nie wczytują? No! <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. Świeci pewnie przez te beacony. No co ma beacon do świecenia się szkła? Gdzie ty masz beacony? Tu nie ma beaconów żadnych. To jest po prostu widoczne w ciemności. O nie. Jeżeli trapdory zaczną znikać na Javie, to się zesram. O, patrzcie, zmienia kolor na żółty. To jest skandal, panie. To jest, panie, skandal. No dobra. Jak ksiądz każe, tak spróbujemy.
No mocno, aż cienie latają. Mam nadzieję, że to jest co najmniej połowa prac, które chcą włożyć w Vibrant Visuals. Ja póki co się cieszę, że to tak nie działa na Javie. Ale serio, w najgorszym wypadku, jak to będzie tak źle działało, będę grał do normalnym Minecrafcie, nie w Vibrantach, bo się inaczej nie da. Inaczej jest to niegrywalne. Tu były moje sniffery. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że to świeci jeszcze bardziej. Cudo, cudo, cudeńko. No jak widzicie, świeci tak samo albo jeszcze bardziej. Skandal. Bo noc jest. No tak, przecież to jest logiczne, że w nocy jest widno. Powinien to sprawdzać w dzień. W nocy przecież jest ciemno. Ugh. Zaryzykuję stwierdzenie, że za dnia kopuła jest mniej widoczna niż w nocy. A czego się śmiejecie z daty śmierci Jana Pawła II? Bo umarł. Czemu ona jest siwa? Bo się nie myła. Jest brudna. Tak z ciekawości, co sądzisz o końcu trzeciej drogi. Nareszcie. Dziwnie to wygląda. Nie wygląda to stricte źle. Ale mam wrażenie, że taki wielki obiekt jak Słońce powinien trochę większą część tego rozświetlać, nie taki pizdryk mały. No patrzcie! Nawet tutaj widać, że to się świeci! A, ale brzydko wygląda ta otoczka! Są takie zwierzęta, jakieś jaszczurki, które potrafią, jak się wkurzą, to rozszerzyć sobie dookoła, taki parasol dookoła. To wygląda, jakby księżyc parasol rozłożył. Katastrofa. Dobra, spróbujmy. Chmury. No, różnica w chmurach prawie że nie ma, nie? Czy da się to usunąć? Da się wyłączyć jak najbardziej. To jest dla chętnych. Poeksperymentujmy. Włączmy efekt bloom. Też nie widzę dużej różnicy.
Siema Slicker, dzień dobry wieczór, hej hej. A dlaczego to szkło się świeci? Ono nie ma prawa się świecić. To jest szkło, nie glowstone. Jezu, jeszcze zmienia kolory, ale to atmosfery. Chyba faktycznie teoria ze zmienianiem... Tak, kolor atmosfery jest nadawany również na szkło. Zobaczymy, jak z pustyni to będzie tragicznie się prezentowało. O Jesus. O Boziu, Boziu, Boziu. To jest chyba jakiś żart. To jest chyba żart. Te chmury. Powtarzam, to jest skandal, że to jest oficjalna wersja. To nie jest eksperymentalna, to nie są snapshoty. Mojang to wypuściło i elo, grajcie, to jest domyślne od teraz. I to jest od teraz domyślne. To jest skandal. Chyba czas na inny, że tak powiem, temat kolejnego odcinka, pierwszego z cyklu Tidzimi grilluje. Bo za to trzeba ugrillować Mojang. Czemu to świeci aż tak na niebiesko? No dobra, to akurat jest już moje czepialstwo. Ale wydaje mi się, że mogłoby mieć tu trochę inny kolor pod wodą. No to już na przykład mamy żółtawy, przynajmniej na powierzchni. O, zniknęła kopuła. Skandal i profanacja. Da się włączyć chmury na Vibrant Visuals? Da się zawsze. O, deszcz pada. Ale deszczowa pogoda. <laughs> Tragedia. Chop prosił o pokazanie domu. A to już za chwilkę. Dobra, za dnia... Ale nie, to jest chore, że w nocy kopuła się świeci jak psu dupa, a w dzień nie. W dzień jest brudna po prostu. No co to ma być? I Mojang takie gówno wydało graczom do grania. Chmury są przed kopułą, jasne. Super. Ale zaraz zaczną chować się za szkłem. Fajnie, brawo Mojang! Ja się boję o obecną formę Vibrant Visuals na Javie.
Elegancko. Nie, uważam, że nawet ładny domek wyszedł. Ma klimat. Będzie on na lekkim wzniesieniu, bo tu kilkanaście kratek, no może kilkanaście nie, ale tak 8-7 kratek zrobię w dół. Obniżając. Jeszcze muszę nad tą ścianą popracować. A tak jest naprawdę elegancko. Tak sądzę przynajmniej. Jest potencjał w nim. Jeszcze w środku będę musiał go urządzić, więc będziemy się tym też jutro pewnie zajmowali na live. Bo stan deweloperski wyszedł. No ładny. Chyba najładniejszy domek, jaki w życiu zbudowałem. Chociaż trochę kombinowania tu było i płaczu. <laughs> Oczywiście, że świeci się. Spieprzyli szkło. Zresztą to wszystko się świeci. Czekajcie, wejdźmy do wideo ustawień. Nie, nie. Gdzie tu może być jasność? <laughs> Wiecie, że gdybym grał na Bedrocku, to ja bym osiwiał, nie? Ale ja nie zamierzam jeszcze osiwieć. <laughs> Fajnie! Fajnie! Super! Ale żeście Mojang to dobrze zrobili. Postaw białe szkło. Możemy sprawdzić. Możemy sprawdzić. Nie sądziłem, że jest aż tak źle. No piszę ci na dole, dostosuj jasność. Pokaż, czego ja nie widziałem. Dostosuj jasność na dole. Rozdzielczość natywna, efekt bloom, odbicia, jakość mgły, chmury, jakość cieni. Opcje odświeżonej grafiki, dostosuj jasność. Aha, dobra, w tym kwestii, dobra. <laughs> Nie! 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 <laughs> Nie! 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 O kurna! O ja pier...
Nie o taką jasność chyba chodziło. Raczej chodzi o taką jasność, której nie możemy dostosować. Gdzie to było gówno pieprzone? Czekaj, dostosuj jasność. Jasno jak za dnia. <laughs> W każdej konfiguracji szkło się świeci jak obsrana dupa. Cudowne. Cudo cudeńko. Good job, Mojang. Good job. Jeszcze dużo przed nimi pracy. Uff, mówicie, że białe, tak? Zobaczymy jeszcze ciorne i nieprzetłuszczające. Zapisu szkło się nie świeciło. Masz absolutną rację. Okej. Dziwne refleksy widzę, takie pojedyncze, takie migania. Trochę jak wypalony film od napromieniowania. No dobra. Ciorne spoko. Czyli jedyne, które się świeci, to zwykłe. No to też w ogóle na szczęście też nie. Dziwne, mega dziwne. A jakby wyglądało połączenie tego, wiecie? Zróbmy taki miszmasz. Ja nie wiem, moi drodzy, i nie wiem, czy chcę wiedzieć, co tu się odchrzania. Normalne to to nie je. Normalne to to nie je. Nie, no szkoda gadać, szkoda szczępić ryja Mojang. Nie wypuszczajcie tego zbyt szybko.